Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 12 stycznia 2023 roku. No i co, dzisiaj mamy Orelię za 1500, wraz tutaj z stylem takim. Dalej mamy buławę trybutu za 1200, klątwa sol za 500, oro za 2000, smokielet za 1500, zestaw Orelię za 2200, szczur za 1200, szczęśliwe siekiery za 500, szczurze za 300, łamiszczęka za 1200, mazisty majcher za 800, dalej mamy galaktyczną grapplerkę za 2000, gwiezdne ostrza galaxy za 1200, portal wirowy za 500, zestaw grapplerka galaxy za 2500, sztandarowe skiny powróciły wraz tutaj ze sztandarowymi itemkami. Dalej mamy hart za 800, rewanż za 1200, terapia tańcem za 800, twist za 500, oczkuś za 800, objawienie za 200, no i co, zestaw Chloe Kim, zestaw WR, a i zestaw szafka sparkles_qt też nadal w sklepie i powrócił zestaw magmowe legendy i powrócił też zestaw z ognistą kuną, ale przez to, że mam ten pakiet, to go nie pokazuję, więc też mówię, że po prostu jest też w sklepie. No i co widzowie, jeśli sklep się podoba, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod GG w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.